Witam, chciałem Wam przedstawić dokładność naszego autopilota Extreme Pilot. Tak to wygląda. Podpływam sobie do tych krzaczków. Zapisuję na nich. Dajemy cyk, damy zapisz. Zapisało nam elegancko. Teraz odpływamy. Odpływamy. I teraz dajemy sobie autopilot. Ostatnia pozycja. Damy cyk. I łódka nam zawraca i płynie do punktu. Zobaczymy, jaka będzie dokładność. Tu jest nasz krzak. Idealnie.